E, następna gra, jaką zagramy, będzie to gra o nazwie Rewolwer. E, poproszę całą czwórkę tutaj na scenę dla mnie. E, oni ustawią się za chwilę w bębenek od rewolweru. E, I będziemy mieli teraz e, tutaj na scenie aż cztery różne scenki. Za chwilę o tematykę tych scenek was zapytam. E, żeby nie było jeszcze tak łatwo im, to dorzucimy im jeszcze dodatkowe gry do każdej scenki. E, dobrze, więc e, pierwsza, pierwsza nasza para, e, Gosia i Świr, zagrają w grę e, i jedziesz. E, to jest to, co było w poprzednim secie. E, będzie coś takiego, że jak ja powiem słowo jedziesz, to w tym momencie osoba wpada w słowotok i mówi, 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 aż ja nie powiem stop. E, dobrze, teraz dla nich prosiłbym bardzo, e, może podajcie rzecz, której, którą macie na biurku. Dowolną.
Klawiatura.
Klawiatura. Dobrze, waszym słowem inspiracją będzie klawiatura. E, jeden do przodu. E, teraz Kornel i Mateusz zagrają w grę o nazwie Ilość słów. E, podajcie dwie liczby od dwa do siedem.
Sześć. Cztery.
Trzy.
Dwa. Jeden.
Dobrze, w takim razie Kornel będzie miał trzy słowa, e, a Mateusz będzie miał pięć słów. E, teraz jeszcze podajcie mi problem taki dnia codziennego, z którym się czasem borykacie i sprawia wam problem.
Wstawanie rano.
Wstawanie rano, bardzo dobry problem, też mam ten sam problem. E, do przodu. Dobrze, teraz użyję sobie ściągawki ładnie. Dobrze, chłopacy zagrają sobie w zmianę. Zmiana to jest gra, która polega na tym, że jak nie będzie mi się podobało to, co oni powiedzą, sposób, w jaki powiedzą, będę złośliwie obok stojąc sceny mówił zmiana i w tym momencie oni będą musieli powiedzieć coś zupełnie innego w tej samej scence, po prostu zmienić słowa, które użyli. E, a w takim razie dla nich poproszę jakaś ciekawa osobowość dla Piotra.
Piskliwa dziewczynka.
Piskliwa dziewczynka. On jest taki bezbronny, to widać z twarzy. Jesteś piskliwą dziewczynką, tylko niezbyt agresywnie, dobrze? E, dobrze, do przodu. Ojej, i Gosia. Teraz ostatnia, ostatnia scenka to jest e, przesunięcie w czasie. E, to znaczy ja w dowolnym momencie będę mówił stop i będę mówił na przykład trzy dni do przodu, dwa lata wstecz i oni będą musieli odnosić się do scenki, którą zagrali, przesu- przesuwając ją w czasie. E, teraz dla nich poproszę jakieś miejsce, do którego nie chodzicie na spacery z psem.
Park na Bydgoskim.
No, ja mam tyle kontrpropozycji, że nie wiem, którą wybrać. E, w takim razie poprosimy park na Bydgoskim. E, poproszę jeden do przodu.
E, jakie macie słowo inspirację?
Klawiatura.
W jaką grę? Dobrze, jedziesz do przodu.
Ilość słów.
Pięć.
Trzy.
Poranne wstawanie, problem.
Do przodu.
Piskliwa dziewczynka z Mija.
Do przodu.
Park na Wilkowskim.
Trzy do tyłu. Trzy, dwa, jeden.
Nie widzisz, Baśka. Spieprzą pit i trzeba poprawić.
No właśnie widzę, widzę, wiesz co.
Jedziesz.
Ja nie wiem, co ci ludzie tutaj mają, wiesz co, w tych głowach. Ja nie wiem, przychodzą tutaj i proszę pani, ja mam taki problem, bo wie pani, bo mi pies umarł, bo ja tego pita nie mogę tutaj załatwić, bo mi teściowa umarła, bo teściowa mnie nie słucha, bo moja żona mnie nie słucha, bo moja żona ma kochanka, bo...
Do przodu.
Już pora wstawać.
Nie chce mi się dziś.
Już musisz wstać.
Ale dlaczego muszę wstać teraz?
Ponieważ robota jest.
Jaka robota jest z rana?
Trzy do przodu.
No i tak to wygląda.
Nie, no ja ci powiem.
Jedziesz.
Nie może tak być. My tu zasuwamy od ósmej rana. Jest piętnaście po, jeszcze kawy nie wypiłyśmy. Nie może tak być. Oni przychodzą, petenci z papierami, pomyłki nakreślone. Ja ich muszę wzywać, dzwonić, maile wysyłać, spamować skrzynki.
Co tak piękna panienka robi tutaj tak późno w nocy?
Ojej, jaki pan władczy. Bo ja tutaj przyszłam psa wyprowadzić, ale zapomniałam, że nie mam psa.
Stop. E, piętnaście minut później.
Naprawdę psa.
Naprawdę psa! Przysięgam, że psa, naprawdę psa, taki mały był, a potem go już nie było, naprawdę.
Do tyłu.
Dzień dobry, proszę pana. Ja bardzo przepraszam, jaka ja jestem głupia, to nie przedstawiła się. Dzień dobry.
Zmiana imienia.
Kryśka, dzień dobry.
Witam.
Kupi mi pan spodnie?
Zmiana.
Kupi mi pan dżinsy?
Zmiana.
Kupi mi pan bluzkę?
Zmiana.
Kupi mi pan loda?
Za dżinsy.
Za dżinsy, to już zdejmuję.
Zdejmuj.
Zmiana.
Ale jakie dżinsy?
No te, które masz na sobie.
Czy to nie za dużo za takiego loda?
Zmiana.
Jest pan pewien, że chce pan dżinsy, a nie coś więcej?
Do przodu.
Ale proszę się nie martwić, odnajdziemy tego psa, którego pani nie ma. Jakiego psa by pani chciała mieć?
Bo ja bym chciała mieć takiego ładnego pudla.
Stop! Dwie godziny później.
Aha, no co pani nie powie, no tak?
I on by miał taką kokardkę i przecież miałam, taka różowa by była z elementami ekri.
Dwa do tyłu.
Robota nie, zając nie ucieknie.
Trzeba zrobić śniadanie.
A ja przechodzę na dietę od teraz.
Ale ja nie.
To sobie zrób śniadanie, matole.
Do przodu.
No to ja chyba nie. Ja jestem, ja coś zrobię, no. Scena. Zatańcz.
Zmiana.
Zaśpiewaj. Z drugiej strony.
A co mam zaśpiewać?
Ten numer z Titanica uwielbiam.
Ten numer z Titanica.
Zmiana tonacji. Do przodu.
No i on by miał takie lamówki tam, pomarańczowe jeszcze, nie na tej kokardce.
No, tak.
I to chyba byłoby wszystko.
A to będzie bardzo rasowy taki pudel, nie?
Tak, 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 to jest rasowy, taki co najmniej dwa i pół metra.
To taki jak ty, księżniczko, nie?
Dwa tygodnie później.
Boże, z kim ja wylądowałam? Czy ja musiałam iść wtedy do tego parku?
Tydzień wcześniej.
Aż se pójdę do parku.
Dwa tygodnie do przodu.
Słuchaj, no ja nic do ciebie nie mam, ale mogłabyś sobie już pójść ode mnie, nie?
Dwa do przodu.
A ty, matole.
Weź w ogóle, idź sobie stąd.
Nie gadam. Z.
Do tyłu.
Nie, ja ci mówię, ja już nie chcę gadać z tymi petentami.
Kochanieńka, daj spokój, ja już mam dosyć, chyba pójdę się przewietrzyć do parku, ponieważ ja tu nie wytrzymam, ponieważ każdego dnia ktoś do mnie przychodzi, mówi mi, pani Krysiu, pani zrobi to, pani zrobi to, ja to Naprawdę wcale nie mam na imię Krysia i wiesz, i to jest takie stresujące, bo ja mam tą tabliczkę Krysia, ja wcale nie jestem Krysia, ponieważ któregoś dnia mój mąż powiedział do mnie Krysia i tak już zostałam, przecież on jest dyrektorem, a ja wcale nie chciałam tu pracować.
Jedziesz.
Ja zawsze chciałam być piosenkarką, ja chciałam tworzyć, ja chciałam być na scenie, ja stworzyłam nawet jeden hit, ale on przeszedł gdzieś tam bez echa i wiesz, i ja zawsze marzyłam o tym, żeby być na pudelku, wiesz, kariera, wiesz, luksusowe jachty, wiesz, Bahama, Abu Dhabi i tak dalej, i tak dalej. I wiesz, to się wcale nigdy nie stało, ja mam depresję z tego powodu, słuchaj, wiesz.
Do tyłu!
No to jak chcesz tu ze mną siedzieć, to mi coś zaśpiewaj chociaż.
Ale wiesz co, w sumie aż tak to mi na tobie chyba nie zależy.
No to chociaż zanuć.
A gwizdać mogę? A co mam gwizdać?
No melodii z Titanica.
piętnaście minut później.
Dobra, już możesz przestać gwizdać.
Jeśli ci zależy na tym lodzie, musisz jeszcze raz zaśpiewać refren.
My heart will go on.
Dziękujemy!